Tam koleś trawę kosi, ja do niego podchodzę, mówię, dobry, można wejść do tego zamku? A on mówi, ja tu tylko sprzątam. Tak powiedział. No to normalnie <laughs> tego bym się nie spodziewał, nie? Tam jeszcze przeszedłem trochę po tych staniach poszukać jakiegoś właściciela, ale nie było, to mówię, dobra, wchodzę tutaj i co ja się będę patyczkował, nie? Kurde, a w jakiej miejscowości ja jestem? Panczów. Mamy zameczek na wyspie. Przechodzimy. Muszę się szybko sprężać. Teren prywatny, więc nie chcę, żeby mnie ktoś tu przyczaił. Szukałem właściciela, bo tutaj jest stadnina koni. Tutaj mamy jakieś pokoje. W ogóle tu jest główna brama, o, wejście. Tu jest mały dziedziniec. Piwnica. Elegancka. Kolejna piwnica. Zamek zbudowany w czternastym wieku. Nawet za bardzo nie czytałem historii tego zamka, bo na spontanie wjechałem tutaj. Jak to kanał spontaniczny. Po prostu gdzieś tam na mapie mi się pokazała, jaki zamek mi się pokazał, więc mówię, wjeżdżam, nie? A tam piwnice kolejne. Wchodzimy. O, eleganckie. Kurwa, jak mi tu coś na łeb pierdolnie. Muszę się trzymać, o. Sklepienia kolebkowo-żebrowe. A tam woda. Jak ma ktoś z was siano, to może zainwestować tutaj w to wszystko. Wykupić ten teren, bo ten teren to jest całej tej stadniny konnej właściciela. Tam kolejne wejście do fosy. Cyk. O, kolejna komnata królowej. Może jakie berło znajdę.
Tak na szybko wam tutaj pokażę. Na, na szybko przelecę ten teren i tyle. A, i zapomniałem wam powiedzieć, gdzie to jest. Dolny Śląsk i dziedziniec. Tu są kolejne budynki mieszkalne. W szesnastym wieku ten zamek dotknął pożar. Zresztą jak wszystkie zamki w większości na wszystkich ziemiach Polski. O, tutaj fajnie wygląda. Główna brama wjazdowa. Budynek mieszkalny. Za mną też budynek mieszkalny. Był ten zameczek też, no już, już później, tak? Na początku był w stylu gotyckim, a później wiadomo był przekształcany w styl renesansowy, potem neobarokowy, czy jakoś tak. Tak jak w większości zamków. No wiadomo. Jeszcze, jeszcze tam podejdziemy, zobaczymy co i jak. Wychodzimy i pokażę wam jeszcze ten główny dziedziniec stajni. Dobra. To ja się z wami żegnam. No i, no i co? No i do usłyszenia, nie? A komary tną i kleszcze. Hej.